Dzień dobry, Jan Piński, witam na moim kanale po świętach. Dzisiaj bulwersująca wszystkich, którzy się interesują polityką, a także tych, którzy się zainteresowali pod wpływem tego bulwersującego wydarzenia, sprawa podsłuchiwania przez władze PiS, polityków opozycji, ludzi sprzeciwiających się władzy. Znamy już trzy takie przypadki. Jest to senator Krzysztof Brejza, szef w dwa tysiące dziewiętnastym roku podczas ostatnich wyborów parlamentarnych, szef kampanii wyborczej największej opozycyjnej partii, czyli Koalicji Obywatelskiej, czyli Sojuszu Platformy Obywatelskiej z mniejszymi partiami. Mecenas Roman Giertych, adwokat czołowych polityków Platformy, ale także samego Donalda Tuska, i to jeszcze w czasie, kiedy nie był przewodniczącym Platformy, tylko prezydentem Europy, prezydentem Unii Europejskiej, szefem Rady Europejskiej. Takie jest to oficjalne stanowisko. Szefem, czyli głową państwa. Mecenas Giertych no, jest znanym krytykiem PiS. Jest do tego, do tych dwóch osób jeszcze potwierdzona jest inwigilacja prokurator Ewy Wrzosek, prokurator, która krytykuje, krytykowała publicznie upolitycznienie i de facto uczynienie z prokuratury partyjnej służby, takiej, która chroni przestępców, którzy sprzyjają władzy lub bezpośrednio od niej pochodzą, a ściga wszystkich, którzy lub ubrzydza życie tym, którzy z władzą PiS się nie zgadzają. Więc pani prokurator Wrzosek zasłynęła tym, że w dwa tysiące dwudziestym roku chciała sprawdzić, czy, był, czy, czy organizacja wyborów prezydenckich podczas trwania pandemii na wiosnę dwa tysiące dwudziestego roku nie była złamaniem prawa. No i właśnie za to zapłaciła postępowaniami dyscyplinarnymi, prześladowaniem i jak widać również bezprawną inwigilacją. Dlaczego jest to bezprawna inwigilacja? Przede wszystkim dlatego, że Pegasus to nie jest narzędzie, którego, które, które może używać, zaordynować sąd, ponieważ w ogóle nie ma go przewidzianego w polskim prawie. Sąd może zarządzić kontrolę operacyjną polegającą na przykład na e, czytaniu, na słuchaniu rozmów, czytaniu maili, et cetera. Natomiast w wypadku Pegasusa to musimy to porównać. To jest broń przede wszystkim. Ta, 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 takie, tak jest zakwalifikowane. Jest to broń, która ma służyć łapaniu terrorystów i ściganiu i łapaniu zbrodniarzy. To nie jest coś, co możesz używać i powinieneś używać e, przeciwko zwykłym obywatelom, nawet jeżeli są podejrzani o jakieś tam przestępstwa. E, przede wszystkim mm, jest to broń, dlatego że ona e, Korzystanie, wykorzystanie Pegasusa powoduje dostęp nie tylko do es em esów, nie tylko do rozmów, bo to, to można tego, tylko przede wszystkim do całej aktywności danej osoby w internecie, czyli przy pomocy internetu, czyli wszystkich komunikatorów, e, wszystkich e, stron, które ktoś odwiedza. E, I to jest, to, to jest po prostu pełna, totalna inwigilacja. Na dodatek e, Pegasus czyni e, z telefonu mikrofon kierunkowy, czyli kamerę kierunkową, czyli nagrywa wszystko, co się dzieje dookoła, czyli nagrywa, jeżeli ktoś idzie do spowiedzi z telefonem, to on nagrywa spowiedź. Jeżeli ktoś idzie, jest w łóżku, obok jest telefon z partnerem, żoną, mężem, et cetera, to wszystko to nagrywa, e, może też filmować Pegasus. To jest po prostu broń, to jest coś, czego sądy nie mogą w Polsce przy obecnym stanie prawnym e, wyrażać na to zgody. E, to jest, to można byłoby porównać, drodzy Państwo, że jak ktoś jest e, obiektem śledztwa, to można mu się włamać do domu pod jego nieobecność i tam przeszukiwać, brać wszystko, jeszcze zostawiać podsłuchy zamontowane w domu. No, polskie prawo takich działań nie przewiduje. Żeby, no zresztą sądy, żadne, żaden sąd nie wydał zgody na używanie Pegasusa przeciwko e, politykom opozycji. No. Pan e, senator Brejza nie ma żadnego konfliktu z prawem, pani prokurator Wrzosek nie ma żadnego konfliktu z prawem, użycie przeciwko nich e, nie ma tego. Pan e, mecenas Giertych również e, jest trzydzieści wyroków sądu, że zarzuty, które próbowały postawić mu e, prokuratora Ziobry, są kompletnie bezpodstawne. Więc mamy do czynienia tutaj z próbą używania specjalistycznego sprzętu do zwalczania terroryzmu przeciwko przeciwnikom politycznym. Na tym polega tego, jakby powiedzieć, skandal i ogrom. No, zaraz się dowiemy, dlatego że pan mecenas Giertych uruchomił za pośrednictwem swojej kancelarii możliwość sprawdzenia dla polityków, dla osób, dla sędziów, dla prokuratorów, osób, które się czują zagrożone przez reżim, sprawdzenia, jeżeli oczywiście korzystały z iPhone'a, bo niestety kanadyjskie laboratorium, które bada i, i potrafi orzec, czy ktoś się włamywał, czy ktoś się nie włamywał do telefonu, może to zrobić, ma taką technologię, która to pozwoli orzec, jeżeli ktoś korzystał z telefonów iPhone'a. Chodzi tutaj o system operacyjny. I to wówczas pozwala ustalić właśnie. W wypadku pana mecenasa Giertycha było to przynajmniej osiemnaście włamań do telefonów. W wypadku pana senatora Krzysztofa Brejzy było to przynajmniej trzydzieści trzy włamania. Oczywiście tuż po kampanii wyborczej owe włamania do senatora Brejzy ustały.
No i właśnie teraz podejrzewamy wszyscy, że jest to tylko wierzchołek góry lodowej, bo PiS jako, to już nie nazywajmy, no to jest po prostu, to już w tym momencie mówimy, nie tylko ja już tutaj nazwałem w programie swoim Zbigniewa Ziobrę szefem zorganizowanej grupy przestępczej, natomiast zdania to, to tylko kolejny dowód na to, że kolejny powód, żeby nazywać go, dlatego że tu też był taki program o sprawie pana senatora Brejzy bulwersującej, oto w czasie kampanii wyborczej w latem dwa tysiące dziewiętnastego roku jego es em esy zostały opublikowane w T V P w sposób zmanipulowany, to znaczy przypisano mu es em esy, które były wysyłane do niego jako wysyłane przez niego, żeby uzyskać lepszy efekt propagandowy. I od dwudziestego pierwszego, dwudziestego trzeciego września jest złożone zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia przestępstwa, o przestępstwie w ogóle, no bo tu już nie ma wątpliwości, że doszło do niego. Właśnie włamania do telefonu senatora Brejzy. I drodzy Państwo, mija już ponad trzy miesiące, a y, nasza prokuratura pod kierownictwem właśnie Zbigniewa Ziobro po prostu robi wszystko, żeby ani nie wszcząć, ani nie, od, nie odrzucić wniosku o wszczęcie tego postępowania, żeby składający zawiadomienie nie mógł zarzu- zarzucić, z- zrobić, złożyć zażalenia do sądu, że, e, że po prostu prokuratura bezprawnie nie chce ścigać takiego przestępstwa. No tutaj też pokazuje, oni dokładnie wiedzą, że e, materiały z telefonu senatora Brejzy zostały pozyskane drogą przestępstwa. Dokładnie też wiedzą, że publikujący na łamach T V P te materiały Samuel Pereira również dopuścił się przestępstwa i współpracy z przestępcami. I oni po prostu nie chcą tego badać. Drodzy Państwo, dzisiaj próbują insynuować, że raz próbują dosyć nieudolnie zaprzeczać, że w ogóle, że to kanadyjskie laboratorium jest niewiarygodne. Kanadyjskie laboratorium jest bardzo wiarygodne. Ono e, działa, to jest taka agenda, o nim kiedyś więcej opowiem w osobnym odcinku, o panu profesorze Dejbercie, który to założył, ale ono działa od e, ponad dwudziestu lat, ale przede wszystkim na tym takim konfrontacyjnym zakresie ujawnienia nielegalnej inwigilacji, to jest kluczowe, ostatnie trzy lata są, gdzie właśnie oni pokazali, oni odkryli Pegasusa i pokazali, w jaki sposób rządy w sposób przestępczy używają tego oprogramowania, nie przeciwko terrorystom, nie przeciwko zorganizowanym grupom przestępczym, ale właśnie przeciwko e, przeciwnikom politycznym, właśnie przeciwko mm, e, działaczom e, takim e, organizacji pozarządowych, którzy są dolegliwi dla władzy. To jest dla, i przeciwko dziennikarzom śledczym, próbując na przykład e, zdobyć kompromitujące ich materiały, żeby wpływać na to, co oni publikują, albo też po prostu, to czasami częstsze, poznać ich źródła informacji i odciąć ich od tego, od osób, które dostarczają im wiedzy. I do takiego Do takiego państw właśnie awansowała Polska. Kilka tygodni temu Izrael oficjalnie wykreślił Polskę i Węgry z listy krajów, do których może być, które mogą wykupywać legalnie dostęp do licencji Pegasusa, właśnie dlatego, że zostały uznane za reżimy, które e, używają tego oprogramowania w celach politycznych, a nie w celach walki z przestępczością. O tym, że w Polsce jest Pegasus, wiadomo od dwa tysiące osiemnastego roku. I drodzy Państwo, już wówczas Najwyższa Izba Kontroli ogłosiła, że Ministerstwo Sprawiedliwości kupiło ów program, który tak upchnięto pod... Oczywiście nie przyznało się Ministerstwo Sprawiedliwości, że był to Pegasus i odmawiało komentarza, natomiast, że wydano te trzydzieści trzy miliony złotych z Funduszu Sprawiedliwości, funduszu, który miał być przeznaczony na pomoc ofiarom przestępstw, jako właśnie sposób zapobiegania przestępczości w przyszłości. No, <clears throat> drodzy Państwo, no to jest taka totalna inwigilacja jako sposób zabezpieczania e, bezpieczeństwa i przestępstw. No to, drodzy Państwo, to jest pomysł chiński, chińskiego walki, chińskiej walki e, e, z myśleniem sprzecznym z linią władzy, bo to już nawet nie trudno mówić o przestępstwie. No, w Chinach, jeżeli ktoś ukrywa swoją tożsamość w internecie za pośrednictwem specjalistycznego oprogramowania, od razu staje się podejrzanym, no bo uczciwi chińscy obywatele nie mają e, powodów się obawiać reakcji władz. W związku z tym, jeżeli coś chcą chować, to znaczy, że robią niecne rzeczy i należy ich napiętnować. I do, w tą samym kierunku właśnie zmierza PiS. Oczywiście zakup tych, tego oprogramowania z pieniędzy Funduszu Sprawiedliwości był kompletnie bezprawny. Jeszcze kompletnie bezprawną jest to, że tym Pegasusem zawiadowa- ten Pegasus jest po prostu zawiadowany bez żadnej kontroli. My do dzisiaj nie wiemy, do ilu osób, takich jak pani prokurator Wrzosek, takich jak pan prokurator, jak pan senator Brejza, jak pan mecenas Giertych, gdyby nie on i gdyby właśnie nie zwrócenie się przez niego do kanadyjskiego laboratorium, do tej pory byśmy żyli w przeświadczeniu, że PiS w dwa tysiące dziewiętnastym roku wygrał normalnie wybory. A drodzy Państwo, jeżeli oni mieli dostęp non-stop do tego, co planuje sztab największej opozycyjnej partii, jakie kroki zrobi do taktyki procesowej, do pism procesowych, które były składane w toku spraw wyborczych, to jest to olbrzymi handicap, olbrzymi sposób na torpedowanie, jeszcze szczególnie jak się dysponuje propagandową telewizją, a telewizja publiczna bezprawnie, telewizja kierowana przez Jacka Kurskiego bezprawnie brała udział w kampanii wyborczej PiS. To się wszystko zazębia. Oprócz tego PiS dysponował siecią specjalnych kont trolli, notabene też zawiadowanych przez służby, przez byłych funkcjonariuszy i obecnych funkcjonariuszy służb podległych Wąsikowi, którzy to Wypuszczali z tych anonimowych kont właśnie informacje pozyskane w drodze nielegalnej inwigilacji. W ten sposób, drodzy Państwo, właśnie próbowano po, po prostu dyskredytować opozycję, atakować ją i przede wszystkim też zastraszać, no bo jeżeli ktoś widzi informacje ze swoich prywatnych rozmów, jeśli ktoś widzi, zaczyna po prostu panikować, próbuje się po prostu albo ograniczać swoją działalność, no niestety, no ludzie się nie, nie wszyscy ludzie są bohaterami, nie wszyscy mają wiedzę prawniczą i e, charakter pana mecenasa Giertycha, że się go zastraszyć nie da i że idą na konfrontację. Więc mamy do czynienia właśnie z taką sytuacją, w której władza, wykorzystując najbardziej brutalne metody śledzenia obywateli, próbuje ich złamać. I na dzień dzisiejszy, po tym skandalu, bo to, drodzy Państwo, nazywanie tego Watergate, czyli nawiązywanie, porównywanie to do sytuacji z lat siedemdziesiątych, gdzie musiał ustąpić prezydent amerykański Richard Nixon, ponieważ zlecił włamanie do siedziby Partii Demokratycznej i instalację tam podsłuchów, jest błędne, dlatego że to jest nic w porównaniu. Podsłuchy w siedzibie partyjnej konkurencji to jest nic w porównaniu do tego, że się włamują do telefonu szefa kampanii wyborczej i są w centrum wydarzeń. Jarosław Kaczyński i jego najbliżsi współpracownicy mieli pełną wiedzę z tego, w jaki sposób działa i co planuje opozycyjna, e, największa opozycyjna partia. No, drodzy Państwo, to już nie jest po prostu, tu mówimy po prostu o grze znaczonymi kartami. Jest to po prostu niemoralne, jest to po prostu, nie ma nic wspólnego z demokracją, jest to kłamliwe, jest to po prostu brutalne, bezwzględne. Jeżeli teraz, dzisiaj nie będzie to skutkowało, jeżeli ktoś, jeżeli PiSowi udałoby się przejść tutaj do sucho, suchą nogą na tym, nad tą aferą, to drodzy Państwo, będziemy za, za, za chwilę już będziemy w dyktaturze, bo jeżeli to nie będzie pociągało za sobą wywrócenia się tego rządu, wywrócenia i pociągnięcia do odpowiedzialności winnych bezprawnej inwigilacji naj, największych polityków, przedstawicieli opozycji, to to co będzie, drodzy Państwo? Mam nadzieję, że Wam naświetliłem sprawę, że mamy do czynienia tutaj z nielegalną inwigilacją. Nie ma żadnej możliwości, aby ta, na to, na ta, na, że jakikolwiek sąd wydał zgodę na inwigilowanie kogokolwiek w Polsce Pegasusem. I mam nadzieję, że w kolejnych odcinkach będę w stanie Państwu poinformować o tym, jak duże kłopoty ma w związku z tą aferą rządzący PiS. Dziękuję za uwagę. Jeżeli się Państwu podobało, to proszę o subskrypcję kanału i łapkę do góry. A także zapraszam na portal wieści dwadzieścia cztery kropka p l, którego jestem szefem, gdzie na bieżąco staramy się informować o tej i o innych aferach PiSu.